Siemanko, witam was serdecznie, z tej strony TerroR, a to jest pierwszy odcinek Battlefield 4 Multiplayer. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie na mapie Oblężenie Szanghaju w modzie Duży Podbój. Okej, dobra. A więc na czym polega Duży Podbój? Duży Podbój polega na tym, że musimy przejmować punkty kontrolne, by przeciwnik tracił kupony. Gdy przeciwnik straci kupony, to wtedy przegra. To jest proste. Można też tracić i zyskiwać kupony poprzez zabijanie wrogów, a także przez samą siebie śmierć. Dobra. Tak a więc walczę tutaj na największym punkcie. Można go rozpoznać z misji, która właśnie była w Battlefieldzie, w kampanii. Ojejusiu. Na razie biegam jak debil i właściwie nic nie myślę, tylko biegam. Tutaj coś nawalają, ktoś tutaj musi być. Nie ma nikogo, oczywiście. Wow. Ja mam lęk wysokości, ja się tu boję. Ja się tu boję stać. Dobra. Ja tutaj cały czas pilnuję tej windy. To jest po prostu najfajniejsze po prostu jakby miejsce. Można się tak w windzie kampić na przykład, co nie? Jeździć windą. Ja przykładowo potrafiłem przez godzinę jeździć windą tam i z powrotem. Dobra. Naciskam jeszcze raz E. Dobra, tutaj nikogo nie ma, nie widać. Aha. Dobra, ziomek. Idź przodem. Serio? Przyszłeś tutaj po to, żeby mnie tylko strollować? My jesteśmy Chińczykami? Tak. Haha, patrz, ucierpiałeś. Ucierpiałeś. O fuck. Przejmują to Chińczyki. Nie! USA. No. My jesteśmy Chińczykami, co ja gadam. Ja, fuck, fuck. Ale asystę dostałem. Dobra. Rzucimy sobie apteczkę i tu będziemy kampić. Gdzie wy jesteście? Zniszczę was. Rzucam grenade'em. Dobra, mam nadzieję, że to poskutkuje jakoś. Nie, nie poskutkowało w ogóle. O, tu pewnie za chwilę wyleci tłum tych Amerykańców. Nie! Yeah, siema! Yeah! Oczywiście, Rocky UK. Ale dostałeś heada. Fuck, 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 fuck! Fuck! Render, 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 render! Proszę bardzo. Obrócimy się. Co tu się dzieje? Ten wieżowiec się, proszę państwa, zawala. Tak. Wow, udało mi się uciec. Prawie nigdy nie udawało mi się uciekać. Pierwszy raz chyba takie coś robię. Patrzcie, to się zaczyna zawalać. Jej, mam nadzieję, że się na mnie nie zawali. Wyląduję od razu na tym. Wow, to jest zarąbiste w tej mapie. Yeah. Patrzcie. Nie! Serio? Ech, ach, ten BF. Można lecieć sobie spokojnie. Aż tu nagle ktoś się zabije. No i co teraz? Tak będę leżał przez godzinę? Nie, dobra. Respimy się na C. Co tu się stało? Proszę zobaczyć, jeszcze dym, w ogóle popiół.
Trupy wszędzie. W sumie to nasza baza była trochę szkoda, co nie? Ale zobaczcie. Jak to pięknie wygląda. W sumie no nie pięknie, co nie? Bo zostało zniszczone wszystko. I w sumie kupas teraz. No ale zeksplorujemy ten teren. Pewnie ktoś tu się znajdzie. No dobra, ja będę tutaj osłaniał was. Jej, kiciuś. Fuck! Jezus Maria, no spostrzegawczość moja jest po prostu godna powagi. Naprawdę. Świetna spostrzegawczość. Good game, hehe. Dobra. Jeszcze raz się tu respimy. A powiecie co, jest jakiś helikopter? Jest jakiś helikopter. Maklier. Nie ma helikopterów. Szkoda. Dobra. Respimy się tutaj. Dobra. Ja pierdzielę. No ale patrzcie, to był taki wielki budynek. O fuck, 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 fuck. Są już tam naprzeciwko, strzelają do mnie. Strzelają! Jezu, przede mną też są. Gdzie ja mam biegnąć? Jejusiu, jak ja lamię w tą grę. Niepokalanie, hehe. Dobra, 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 dobra. Skampię się tutaj. Może mnie nikt nie zabije. To jest walka o przeżycie. O przetrwanie. Cel alfa z... O, dobra. Gin, suko. Yeah. Dobra, teraz na ziemię. Grenade. I to było piękne. Dobra, wstajemy. Fuck! Ja pierdzielę, to było mocne akurat. On musiał już wybuchnąć przede mną. Na mordę mi wytrysnął, hehe. No i co teraz? No ale przynajmniej zabiłem, jej, tańczymy, labada, labada. O, skuter wodny. Dobra, pojedziemy sobie skuterem wodnym. Mamy tu jakieś punkty, czujniki, widzicie, jakieś czerwone kropki. Yeah, kropeczki. Przyspieszymy sobie, co się będziemy żałować, panowie. O fuck. Taki wielki budynek się zawalił przede mną. O, dosłownie można o sekundę po prostu się spóźnić i już się ginie na miejscu. Ja kiedyś umarłem w windzie, a to się waliło, a ja windą wjeżdżałem akurat. Dobra, fuck. Kampię się teraz pod wodą. Siema ziomeczek, pomogę ci. Pomogę ci, spokojnie. Lighty, poradzimy sobie. Grenade trzyma to. Yeah. Przejmowanie flagi. W sumie to jest fajniejsze w BF 4, że kto więcej jakby stoi, to dostaje za to punkt, co nie mnożą mu się te punkty, a nie jak w trójce, że przykładowo ktoś odejdzie na chwilę i komuś zaliczy jako przejmowanie flagi, a tam był sekundę, co nie? Dobra, dobra, dobra. Boję się, że mi jakiś snajper upoluje. Dobra, ale ważne, że tu jakąś kontrolę przejęliśmy. Yeah. No i co teraz? Fuck, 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 fuck! A, ile tam ich było? Nawet ich nie zauważyłem. No kurde, no nie! No nie, no nie! Yeah. Patrzy się na ścieżkę audio, jest nawet całkiem spoko.
O, w sumie bym sobie jakiś pojazd spawnował, no ale sobie pójdziemy tutaj do centrum akcji, bo tam w sumie nie ma sensu walczyć. W sensie jest sens, no ale mi się nie chce tam już walczyć. Na tę drugą część mapy sobie przejdziemy. Dobra, czyli my biegniemy w tamtą stronę, tak? Czyli mamy tu napieprzać, dobra. Jesteśmy w jakimś centrum handlowym. Nawet nie wiem gdzie. Ale nas jest tutaj dużo, co nie? Ktoś rzuci jednego granata i po nas. Gdzie wy jesteście? Tak, oni stamtąd nawalają, tak? Ojejosiu, nie widzę nic. Fuck, na ziemię. Ja, prawie się nam nie udało, ale spoko, dobra. Przebiegniemy sobie przez ten lewy mościk i mam nadzieję, że przeżyję, naprawdę. Co ja nie powiem? No dobra, może w końcu jakaś akcja będzie, co? Fuck, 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 już szczyloją. Tego raczej nie złamią. <laughs> Nie, co to było? O. <laughs> Monobrew, monobrew, co Pan Bóg złączył, tego człowiek nie rozłączy. Monobrew, monobrew. A, suchary, dobra, dobra. Wezmę sobie ta snajpera i cię tu wyspawnuję. Będę miał wszystko pod kontrolą. Czyli się po prostu mapa zrobiła na odwrót, tak? Że mamy więcej terytoriów niż oni. Jakby co, to gram na kuzynie, na koncie kuzyna, który mi użyczył specjalnie, żebym nagrywał. Po prostu użyczył mi, żebym sobie pograł, żebym hajsu nie wydawał, przy okazji, żebym mu staty polepszał, hehe. Dobra. Co jest, co jest, co jest, co jest? No nie, znowu. Ach, chciałem się tak położyć fajnie, no. Ale tracą szybko kupony. Tracą, tracą. Tracą kupony. Pukony, ja nie mogę, co ja gadam czasami. Dobra. Co Bóg złączył, tego człowiek nie rozłączy. Monobrew. Dobra. Patrzymy się. Nie poddajemy się. Dobra, gdzie wy jesteście, ziomeczki? Ja chcę was zabić. Wiem, że to jest niefajne, ale... Dobra, dajmy na razie na szóstkę. O, jest. Jest tam jakiś ziutek. Yeah, nie zabiłem go, ale mogłem go zabić. Dobra, będziemy go... Fuck! Fuck! Ojejusiu. Widzieliście to? Dobra, wbijemy może... Co jest? Moje auto jest kradzione, nie! Dobra. Shit. Shit! Rzucają grenade'ami w ogóle, co oni robią? Patrzcie na moje staty, 3, 2, 7, ja pierdzielę. No. I co? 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 Zadowoleni jesteście, zabiliście bezbronnego snajpera. Dobra, to w sumie niezły pomysł się tutaj wyspawnować. Stąd można ładnie tam napieprzać. Dobra. Wierzę, że się uda. I uwierzymy w cuda, yeah. Yeah! Giń, cwelu.
Giń, będzie piękny headshot. No co jest? Czemu nie mogę trafić? Aha, 98, tak? Asysta zaliczona jako zabicie, tak? Bo miałem więcej niż połowę pewnie. W sumie to też jest fajne w BF 4, że jak ma się więcej niż ileś tam, to... W sumie pierwszy raz to widzę, co nie, bo... Dobra. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Dobra, ja się boję tam podchodzić, to się wolę położyć gdzieś tutaj, właśnie w takim miejscu mało jakby zauważalnym. I dobra, gdzie wy jesteście? O, ktoś do mnie szczylo! Kto tu do mnie szczylo? Gdzie wy jesteście? Dobra, załóżmy, że uwierzę wam i was będę osłaniał, że tam ktoś jest. Dobra, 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 osłaniam was. Osłaniam was. Coś tu mi się zaczyna nie podobać. Załóżmy, że to jest już nasz cel, tak? To musimy na D atakować, dobra. Jestem ostatnim członkiem drużyny, yeah, jesteśmy fajni. Dobra. Załóżmy, że... Głupio, że nie ma helikoptera, bym się włożył na takim dachu i bym wszystkich stamtąd ściągał. Okej, dobra. Dobra. Fuck. Muszę w takim fajnym miejscu przykampić. Fuck, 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 fuck! Ojejusiu. Dobra. Biegnę od tej strony. I tam się jakoś wyłożę w takim fajnym miejscu. I będą headshoty. Yeah. Yeah. Przede mną leci szturmowiec. Yeah. Za mną jest wahadłowiec. Yeah. Dobra, dobra. Fuck, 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 fuck. Oni strzelają na oślep. Są takie kretyny. W sumie ja też tak nie strzelam. Co tu mamy? Aha. Możemy się tu respić, tak? Teraz mi to pokazują. Mądrze. Dobra. Załóżmy, że ci ziomeczku zaufam. I się jako sniper włożę tutaj. Za chwilę zginiesz. Yeah! Byś dostał w czachę raz, a nie, kurde, na racy cię będę zabijał. No, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Dobra, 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 dobra. Fuck. On mnie nie widział? Serio? Fuck, fuck, nie, no. Kurde, zmieniamy klasę na jakiegoś z tymi RPG-ami. To będzie piękna gra teraz, man. Ktoś do mnie na Skype pisze. Castiel. Jowy. Dobra, weźmiemy sobie, załóżmy technika, który sobie weźmie... Dobra, technika. I tak, pójdziemy sobie tutaj. Co ty masz? Ty masz chyba to anty... Coś tam takie wiksowe, co nie? O, nie, ty masz to dobre! Dobra, dobra, już ci ufam. Nie musisz więcej udowadniać. Dobra. Mamy shotguna? Tak, shotgun, dobra broń. Good job, good job. Dobra, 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 dobra. Gdzie wy tu jesteście? Wystrzelam was jak kaczki, rozumiecie to? Rozumiecie to? Gdzie ty jesteś? O fuck, to nie ma sensu. Biorę szturmowca i napierdzielam.